A dzisiaj w filmie o tym, że Morawiecki musi w końcu pokazać, że ma jaja. Kaczyński chce wywołać wojnę z Unią Europejską nie od dzisiaj. Ziobro musi w końcu stracić swoją przewagę w PiSie. A to wszystko za 2 miliardy złotych i biednych imigrantów.
Składam wniosek o przerwę, zwołanie Konwentu Seniorów celem wprowadzenia jako pierwszego punktu porządku obrad podjęcia przez Sejm Rzeczypospolitej uchwały wzywającej rząd do skorzystania z przewidzianych prawem Unii Europejskiej mechanizmów solidarnościowych.
Oglądaj dalej, a zrozumiesz, o co tak naprawdę chodzi w tej wojnie o emigrantów pomiędzy opozycją a pisowcami.
Składam wniosek przeciwny.
Cześć, ja mam na imię Sebastian i na tym kanale przedstawiam sprawy polityczne związane z rozwojem osobistym, a także z moimi ulubionymi podróżami. Dzisiaj pokażę Ci, o co chodzi w wojnie ideologicznej o imigrantów. Pamiętacie, jak kilka lat temu Kaczyński straszył Polaków, iż napływ emigrantów to napływ pasożytów, morderstw, gwałtów i wszystkiego złego? Pamiętacie, że Morawiecki już wtedy, to chyba 6 lat temu było, zaczął walczyć z emigrantami, ale wiecie co? Wtedy to była zabawa tak naprawdę. Dzisiaj dopiero zaczyna się prawdziwa wojna. Dlaczego dzisiaj? No cóż, w zeszłym roku Unia Europejska przelała Polsce około 500 milionów euro w związku z falą imigrantów z Ukrainy. I faktycznie te 500 milionów euro, milion Ukraińców w Polsce to jest jakieś 500 euro na osobę. Jest to niewiele. Nie ma o czym gadać, zgadzam się, jest to niewiele. Ale nie wiem, czy wiecie, że od grudnia 2022 roku w Unii Europejskiej czeka kolejne 2 miliardy, ponad 2 miliardy euro dla Polski w ramach rekompensaty za przyjęcie potężnej fali Ukraińców. Trzeba tylko napisać i wysłać wniosek do Komisji Europejskiej. Nie, nie chodzi tutaj o to, że idioci z PiSu nie potrafią pisać czy wysyłać wniosków. Oni się po prostu dzisiaj boją, że jak to zrobią, to Unia im te środki wyśle. No tak, co by się mogło stać strasznego, gdyby te 2 miliardy euro, prawie 10 miliardów złotych przyszło do Polski? Może na pierwszy rzut oka nie jest to straszne, a wręcz jest to pozytywne, bo Polska by miała 10 miliardów, czyli powiedzmy jakąś 1/4 budżetu 500+.
Tylko w tej sytuacji wyobraźcie sobie naszego premierka Morawieckiego, który z jednej strony walczy z Ziobrą, z drugiej strony atakuje go bardzo systematycznie i skutecznie opozycja, a jeszcze z trzeciej strony powoli Kaczyński dobiera mu się do dupy. Facet ma naprawdę przerąbane. Zgodnie ze starą zasadą wróg mojego wroga jest moim przyjacielem, Morawiecki uratował swoją dupę i swoją godność. Znalazł wroga, którym jest niecałe 2000 emigrantów z krajów arabskich, afrykańskich albo jak mówią muzułmańskich. Nieważne. Ten wróg daje Morawieckiemu kilka przewag, ale wyobraźcie sobie, co by się stało, gdyby dzisiaj Unia Europejska przelała te 10 miliardów złotych do Polski. Cały rząd Morawieckiego by zbankrutował. Nie, nie, że Polska by zbankrutowała, ale cała ideologia, vendetta premiera by upadła. Jego cała teoria na temat strasznej Unii runęłaby w gruzy. Bo jak premier miałby powiedzieć Polakom, że Unia Europejska przelała więcej niż Polska wydała na całą akcję związaną z emigrantami z Ukrainy? Bo jak pokazać wtedy Polakom, że większe jaja ma Ziobro niż on? I na koniec, jak pokazać Polakom, że te pieniądze spowodowały, iż kaczka dobrała mu się w końcu do dupy? W ten sposób nie ma pieniędzy, on nic nie traci, on buduje swoją pozycję, traci Polska faktycznie, ale Morawiecki ogólnie rzecz biorąc to ma w dupie Polskę, a dzięki temu ma wroga, na którego może szczuć Polaków, nie tylko jednego, bo nie Unię, ale też jeszcze emigrantów. W ten sposób Morawiecki wygrał, a jego ideologiczna wojna może być dalej prowadzona. No i teraz zastanawiacie się pewno, po co Kaczyńskiemu referendum. Po pierwsze, aby pokazać, że nadal jest guru ciemnogrodu, ciemnych mas, które oglądają TV PiS i myślą tak, jak on chce, żeby oni myśleli. Po drugie, Kaczyńskiemu jest referendum, aby wykorzystać je do sfałszowania kampanii wyborczej, która będzie w październiku. Prawdopodobnie będzie w październiku. Jak chce ją sfałszować? Ano chce wykorzystać niekontrolowany, nielimitowany i przez nikogo nienadzorowany budżet na propagowanie referendum, tak naprawdę do tego, żeby propagować swoją kampanię wyborczą. No i na koniec Kaczyński, tak samo jak Morawiecki, chce przez to referendum pokazać, a raczej przestraszyć zabetonowany elektorat, a może także aktywować ten elektorat, który się zastanawia do tego, żeby poszedł na wybory i zagłosował na jedyną partię, która walczy z emigrantami. A nie.
Kaczyński ma jeszcze jeden ukryty cel. On w ten sposób chce odebrać elektorat Konfederacji. Po co mu elektorat Konfederacji? Po to, żeby mieć znaczącą przewagę w wyborach i nie musieć dogadywać się z Braunem, Mikke i innymi oszołomami z Konfederacji. Pamiętacie kawał o Żydzie, który codziennie modląc się narzekał do swojego Boga, że nie wygrał w totolotka? W pewnym momencie Bóg się zirytował i przemówił do Icka. Icek, ty w końcu wyślij ten kupon, to ty wygrasz tego totolotka. Dokładnie tak samo jest z Kaczyńskim i Morawieckim. Wywołują wojnę z Unią Europejską, a wystarczy wysłać wniosek. Wystarczy wysłać wniosek o 2 miliardy euro, wystarczy wysłać wniosek o odstąpienie od przymusowej relokacji, wystarczy wysłać wniosek i sprawa będzie załatwiona. Ale po co wysyłać wniosek i pokazywać, że się jest na kolanach, o coś prosi? Jak lepiej wywołać wojnę i pokazać wewnętrznie, że się jest facetem z jajami. Wojna wywołana przez Morawieckiego, a podgrzewana przez Kaczyńskiego ma jeszcze jeden ukryty cel. Jest to upokorzenie Zbigniewa Ziobry. Tak, Zbigniew Ziobro już został upokorzony w Bogatyni, kiedy musiał wystąpić ramię w ramię z Morawieckim, klepać się po plecach i pokazywać, jacy to oni są zjednoczeni. Morawiecki w ten sposób, rękoma Kaczyńskiego pokazuje Ziobrze, że to on ma prawdziwe cojones. A jeżeli jeszcze na dodatek Morawiecki wygra tą wojnę z Unią Europejską o imigrantów, to pozycja Zbyszka Ziobry wyląduje na dnie. A może nawet Zbyszek będzie pukał do tego dna od spodu. Dzięki Wam dzisiaj za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania, sugestie, opinie, piszcie do mnie w komentarzach. Dzięki i do zobaczenia już niedługo. Na razie.